No nie, na urodziny do Ciebie nie wpadnę, natomiast regularnie widzimy się na eventach. Najbliższy już 28 i 29 czerwca otwarcie wielkiej wystawy w Koniakowie. A tymczasem, no muszę nagrać LEGO prasówkę, właściwie pakuję się i jadę. Mamy teraz czerwiec, tak, czerwiec 2025. Chodźcie, zobaczmy, co tam w tym świecie prasy. Oj, strasznie jestem w tym miesiącu zakręcony. Najpierw Klocki Fest, potem recenzowanie nowości, Pyrkon, kilka innych mniejszych eventów, no i teraz ta wystawa pod koniec miesiąca, ale potem będzie już luźniej. A propos tego komentarza na początku, napiszcie proszę w komentarzu, no z którego miesiąca jesteście, kiedy macie urodziny, tylko broń Boże bez takich dokładnych dat. Coś się przynajmniej będzie w tej sekcji komentarzy działo. W każdym razie przechodzimy do LEGO prasówki na czerwiec 2025. LEGO Minecraft, pierwsza pozycja, to wyszło na początku miesiąca, ale nadal nie mogę wyjść z podziwu, że za 23 ziko są dwie minifigurki i jeszcze jakieś TNT. No, coś czuję w kościach, że niedługo ta cena podskoczy. Następnie LEGO Star Wars, wydanie specjalne, 35 ziko, okej, drogo, ale mamy tutaj Ahsokę Tano, nieźle, nieźle, dodatkowo jakieś naklejki. Widzę tutaj Rancora, <laughs> więc od razu Micha się cieszy. Oczywiście, gdybyście na Bricklinku poszukali tej postaci, może byłoby taniej, ale to też czasem fajnie, wygodnie iść do kiosku, do sklepu i wrzucić sobie świeżuteńką prasę do koszyka. LEGO Friends, słuchajcie, 23 zł. Wypada to fajnie, można powiedzieć, nawiązuje do wakacji, bo mamy stoisko z lodami, chyba jeszcze z jakąś lemoniadą, no i ten przerażony kociak. To wygląda no po prostu fajnie. I tak samo jak Minecraft, 23 zł. To jest moje pudło, a co tam dalej w peletonie? Sporo prasy. LEGO City ze strażakiem również 23 zł i gdyby konkurencja była słabsza, ten gość mógłby być w top 3. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Następnie LEGO Ninjago, też już od kilku dni przynajmniej w kioskach. No i mamy tutaj Arena w tej fajniejszej wersji, bo zobaczcie, mamy tam również trochę ciemnego materiału i tutaj także 23 zł. Ty, no nie jest źle. Za chwilę przejdziemy do trochę droższych magazynów. LEGO Star Wars, a tam TIE Defender, tutaj również 23 zł, natomiast ten pojazd niezbyt mi się podoba. No ciężko w takiej skali zrobić dobrze te skrzydła. Zobaczymy, jak zbudujemy, może chociaż będzie dużo przydatnych elementów i coś tam jeszcze się skryło na samym spodzie. No tak, świeżynka, LEGO Ninjago Legacy, wydanie specjalne, no i mamy tam Drixa oraz Cola.
Okej, 40 ziko. Pamiętajcie, że jest taki mały zestaw, który pozwala tego Drixa zdobyć. No i tam z tego co kojarzę jest również Wildfire, więc trzeba się zastanowić, czy magazyn się opłaca. Choć jeden lubi gruszki, drugi jabłka, być może lubicie sobie poczytać. Ja na przykład lubię nektarynki, kto wie, ten wie. No ostatnio na kanale Brickfana były takie materiały na żywo. Okej, co tam dalej? Co jeszcze dla Was przygotowałem? A właściwie bardziej dla siebie, ale coś tam Wam mogę pokazać. No komiksy, oprócz regularnych magazynów jest ich sporo. Tutaj niezmiennie polecam LEGO Ninjago za Sfirą, jeżeli nie macie tego kryształowego wężona. To kosztuje też 23 zł bez grosza, dobrze pamiętam? Tak jest. Trochę droższe jest LEGO Jurassic World, 25 ziko. Tam taka pułapka, wydaje mi się, że to w zeszłym miesiącu pokazywałem. Jest również LEGO Batman, 25 zł, ale to tak średnio, bo nie ma tutaj minifigurki na tym motorze. Co tam dalej? O, co oni już tutaj wymyślają? <laughs> Jest jakaś tarcza, mały mieczyk. No nieźle, dla takich młodszych odbiorców to się może sprawdzić, tym bardziej, że ten magazyn kosztuje 2 dychy i jest trochę tańszy od tych legowych. No i kolejny taki przełomowy moment, 90 lat Kaczora Donalda, to i również dostaliśmy, o, coś fajnego, taką zbiorówkę można sobie poczytać, że teraz będę dużo jeździł pociągami, no to stwierdziłem, wejdę w ten temat. No i jako że jestem trochę foliarzem, <laughs> zawsze mnie takie oto tytuły kuszą i coś tam również lubię sobie przerzucić. O, na przykład najpotężniejsze tajne stowarzyszenia. Pewnie te tajne nie chciałyby być jawne, no ale dobra. I co tam dalej? O, CD Action pyrkonowe, jak ostatnio byłem, przebrany w strój elfa, tak, tak, niektórzy z Was mnie widzieliście, to nabyłem taki egzemplarz. Fajnie można sobie poczytać, no i to by było chyba na tyle. O, jeszcze taka książka mnie skusiła. Zobaczcie, szczególnie jeżeli chodzi o opis, pierwszy raz kupiłem tak totalnie, patrząc tylko i wyłącznie na okładkę. No i te barwione brzegi, ach, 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 ale przejdźmy już do LEGO prasy, okej? No, wszystkie aktualne dodatki już pobudowane, w tym miesiącu nie było tego przesadnie dużo. Zerknijmy jednak, co się do kiosków i salonów prasowych zbliża. To jest okres urlopowy, wakacyjny, wyjazdowy, łatwo coś tam przegapić. Nowy numer magazynu LEGO Star Wars 27 czerwca. Tak wiem, powinien być już na tym odcinku, ale jak wiecie, sam ruszam na wystawę do Koniakowa i nie miałbym jak tego nagrać. Luke Skywalker, bohater rebelii, zerknijcie na ten hełm, na ten strój pilota oraz niebieski miecz świetlny. No jak dla mnie wszystko się tutaj zgadza. Czuję dużą nostalgię, kiedy spoglądam na Luke'a. Co tam dalej? Przechodzimy do lipca pierwszego. Będzie Dino Pułapka w ramach magazynu LEGO Jurassic World. I aż 4 takie szare płotki.
No fajnie, chociaż wiadomo, tych raptorów to już pewnie każdy z Was ma na pęczki, jeżeli interesujecie się Jurassic World. O, również 1 lipca będziemy mieli Endermana oraz Cyklopa. No i ta figurka jest naprawdę fajna. Występowała, zdaje się, na tym statku, ale chyba tylko tam, jeżeli się nie mylę. Przyzwoity dodatek, nie ma co. Następnie 8 lipca Kai. Uuu, złoty smok, nieźle, nieźle. No i tak mi się wydaje, że ten strój to ostatnio widziałem w przypadku tego mecha. Czy to możliwe? Chyba tak, no nie mam jak porównać, bo pożyczyłem tą figurkę koledze. No dobra, jak wróci, będę mógł to sprawdzić. Później LEGO Technic, to też 8 lipca, no i będziemy mieli konkretną koparkę, chociaż taką raczej maluteńką, słuchajcie, 65 klocków. Na pewno z przyjemnością poczytam sobie treść tego magazynu, no bo on jest dla najbardziej dojrzałych odbiorców. 15 lipca Kapitan Ameryka, okej, jakiś odlotowy jetpack i przede wszystkim nadruk tej tarczy. Przyzwoicie, będzie nowy numer magazynu LEGO Ninjago Hero, dobrze myślę? Chyba tak, ale wiecie co? W razie czego się jeszcze upewnię, tak jest. Będziemy mieli Garmadona oraz Zane'a. O, przyzwoicie, to jest ten Garmadon w starym stylu. Jeszcze miał taką kość na hełmie. Kto nie ma? Może to być dobra okazja, żeby uzupełnić. LEGO Friendsy, piękny kot i drapak, a to będzie dopiero pod koniec lipca. Okej, jest tutaj ryba, ten kociak też niczego sobie. Uuu, jest także różowa włóczka, nieźle, nieźle, 21 elementów. LEGO City to też jakoś pod koniec lipca, dokładnie 31, no i będziemy mieli łódź motorową, jakiegoś odkrywcę. Szkoda, że nie ma dodatkowo, nie wiem, żmii, jakiejś żaby, coś takiego. Kiedy widzę takie maszyny, to przypomina mi się teledysk Jala Wolfa, ale dobra. Lećmy dalej, no to jest trochę jak poduszkowiec. LEGO Marvel Spider-Man i będziemy mieli fragment ulicy z hydrantem, z pajęczyną, no i samego Petera Parkera. W porządku, no dużo elementów, to mi się podoba, ale wchodzimy już w sierpień, bo tamto 14, tutaj mamy 19, kolejny magazyn z puchą. O, będą jakieś nowe naklejki, tak mi się wydaje. Jeżeli zaś chodzi o te postacie, Zane, Dragoński zwiadowca, tak średnio, słuchajcie, dało radę to wyciągnąć nawet z tych niewielkich zestawów, także tutaj umiarkowanie na to czekam. To chyba mimo wszystko w tym miesiącu jest lepszy dodatek, chociaż ten Drix, sami wiecie, sami rozumiecie. No i zapowiedź LEGO Batman, ale kiedy? No to tutaj patrzę, patrzę i nie widzę, także jeszcze sobie poczekamy. Gdzieś tam pewnie 17 lipca zawita do nas kolejny numer magazynu LEGO Dreams. Może ostatni, kto wie. No zgubiłem tą gazetkę, <laughs> dlatego musiałem wam pokazać w takiej formie. Zdecydowanie czekam na Luka, a teraz przyglądamy się dodatkom. Najwyższy czas.
W magazynie LEGO Minecraft przede wszystkim wysoki na 3 bloki szkielet netherowy, no wyposażony w kamienny miecz. Oczywiście długie nogi, łatwo przez to się wywraca, ale jeżeli wczepimy go w płytkę, nie ma takiego problemu. To jest po prostu podziemny szkielet, nic więcej. Natomiast on nie jest taki przesadnie częsty w zestawach, więc oczywiście cieszę się i zasłużone pierwsze miejsce. Co można powiedzieć na temat bohatera? Diamentowy miecz, okej, niby fajnie, no widziałbym tylko jeszcze jakieś nadruki tutaj na nogach, byłoby świetnie. Oprócz tego TNT zawsze się przyda, przypomnę, tutaj mamy dwa nadrukowane elementy, no nic dodać, nic ująć, 23 ziko, nadal współcześnie to się opłaca, moim zdaniem. Bardzo lubię, kiedy w magazynach LEGO Star Wars są minifigurki. Zerknijcie na tą Ahsokę. Była Jedi, padawianka Anakina Skywalkera, no i wykonano ją świetnie. Same te miecze są rewelacyjne. O, to jest jakby taki transparentny kolor, trochę poszarzone to wszystko. Nie mamy tutaj włosów, mamy za to, no jak to się nazywało, leku? Coś takiego. No i oprócz tej klasycznej minki, takiej ani dobrej, ani złej, mamy tutaj także złość, tylko czasem pod tym gumowym elementem to się wszystko mocno zapiecze. Uuu, jakieś nadruki tutaj w formie tatuażu na głowie i ta szata w metalicznych barwach. No nie no, figurka pierwsza klasa, oczywiście. Do pełni szczęścia brakuje nadruków tutaj po boku na nogach, ale i tak jest fenomenalnie. Ten pomarańczowy na plecach, przy łopatkach, on się trochę różni od ramion, ale też nie bądźmy aż tak przesadnie narzekający. Tutaj jeszcze nadruki na stopach, jest przyzwoicie. Wysoki poziom, wysoka szczegółowość. No i nawet nie bardzo żałuję tych 35 zł. A wy żałowalibyście czy nie? No i właśnie o to chodzi, powtarzam to jak mantrę. LEGO Friends musi nawiązywać do aktualnego sezonu. A co jest bardziej letniego niż lody? No może tylko jakiś mini build plażowy, ale i tak jest świetnie. Takie elementy są przydatne. Mamy tutaj dwa wafelki. Jeden jest w opłakanym stanie, swoją drogą fajnie to wygląda. No, lód się zepsuł. Tutaj byłyby jakieś napoje, może slasze, może coś takiego. No i ten kociak z powodzeniem może występować na makietach LEGO City, niekoniecznie LEGO Friends. Tutaj łyżeczka, za tą szybą mamy dwa smaki lodów, wystarczy, truskawka i czekolada, do tego taka friendsowa markiza, w porządku, chociaż wiadomo, kolory inne niż różowy i błękitny mogłyby tutaj lepiej funkcjonować, natomiast jestem zadowolony, tak powinno być, zasłużone trzecie miejsce w czerwcu. Niby strażacki kład, ale jednak nie do końca. No i magazyn LEGO City dostaje plusa za ogień, zawsze przydatny klocek. Możemy go sobie w ten sposób usunąć z kadru. Duże koła to na plus.
Jakaś taka spycharka, to nam nie koliduje z kołami, świetnie, możemy się oprzeć, mamy coś w rodzaju steru, a minifigurka zwyczajny strażak, żadnego alternatywnego grymasu, natomiast podobają mi się te elementy odblaskowe, ale umówmy się, to już od wielu lat występuje. Duże koła, zdecydowanie, o tym już mówiłem, ale to się może przydać, słuchajcie, no ten numer właściwie spełnia wszystkie kryteria, żeby go kupić. <laughs> Tak mi się wydaje, szczególnie jeżeli brakuje wam do miasteczka strażaków. O! Taki, słuchajcie, myśliwiec Imperium Galaktycznego, chyba pierwszy wyposażony w generatory tarcz. No i co? Nie jest to jakaś konstrukcja bardzo wytrzymała. Gdybym to ścisnął, zaczął dotykać, no to tutaj wszystko się powoli wywraca, przewraca. No ale okej, odzwierciedlono takie główne cechy charakterystyczne tej maszyny, czyli w środku sobie siedzimy, jest kokpit, no i te charakterystyczne skrzydła odchodzące w trzech kierunkach. W porządku, pod kątem elementów mamy sporo takich czarnych, no i coś tutaj do takich ruchomych elementów albo delikatnie naczepionych można wykorzystać jak najbardziej. No u mnie ten model idzie właśnie na części. <laughs> Co poradzić, wolę minifigurki, więc dobrze, że była Ahsoka. Ale ten czas biegnie, jeszcze niedawno był Arin z taką gumową kotwiczką, a teraz już po wielu, wielu miesiącach dostajemy jego kolejną wersję i to chyba nawet tą lepszą. Tutaj łańcuch, też kotwiczka, ale taka bardziej w stylu Batmana, tak mi się wydaje. No i niezmiennie ten różowy smok pięknie tutaj przechodzi z tyłu na przód albo z przodu na tył. Jedna minka, taka po prostu pewna siebie, tutaj jakieś blizny, pięknie, pięknie i do tego całkiem udana maska, zobaczcie, taka złoto-żółta. Jeżeli nie macie tej postaci, a kolekcjonujecie, no poza zestawami drużynę ninja, to koniecznie kupujcie, natomiast można odpuścić, jeżeli takiego Arina z zestawu macie, no chyba że lubicie poczytać te proste komiksy i rozwiązać łamigłówki, w końcu są wakacje, coś robić trzeba. No i na koniec zostawiłem sobie omówienie dodatku do magazynu LEGO Ninjago Legacy, czyli magazyn z puchą, najdroższy na rynku. I mamy tutaj Drixa, reprezentanta zakazanej piątki, mistrz roju. Okej, no podoba mi się ta skóra. Ni to u ważki, ni to u jakiegoś innego okropnego robaka. Oczy jak u muchy, no i fajne naramienniki, ale tak jak mówię, no ten strój jest łatwo osiągalny w niewielkim zestawie, który pamiętam mocno Wam swego czasu polecałem. A jak wypada Cole? No o dziwo nie ma młota, <laughs> tylko jakąś złotą katankę. No i z tyłu podoba mi się ten smoczy motyw. O, zobaczcie, jakby delikatnie to się świeciło, jakby było pochromowane, figurki w porządku. No albo, albo, jeżeli macie tam ten zestaw, no i macie takiego Cola, można odpuścić, ale jest to jakaś alternatywa. No i słuchajcie, ta pucha, ładnie to wygląda, chyba trochę zmieniają design, co nie?
No w sumie to ten miesiąc był luks, mimo że magazynów nie było przesadnie dużo, ale i coś do pobudowania, mowa głównie o LEGO Friends, także LEGO Star Wars i coś pod kątem minifigurek, Ahsoka Tano właściwie zjadła konkurencję, no ewentualnie Minecraft wypada całkiem ekonomicznie, może tylko zabrakło jakichś dodatkowych saszetek z kartami promocyjnymi, może saszetki z naklejkami, ale czuję, że w przyszłym miesiącu będzie tego więcej. Trzymajcie się, udanych wakacji, no i widzimy się spokojnie na kanale, bo ja wakacji nie mam. Hej!